Witamy na kolejnej eksploracji. Jest z nami dzisiaj Kamil.
Cześć.
Jak widzicie po lewej mamy trochę drutu kolczastego, więc jesteśmy na terenie niestety wojska. Prawdopodobnie opuszczonym, bo i tak to wygląda. Nawet nie ma za bardzo plakietek, że na teren wojskowy zakaz wstępu. Ale dzisiaj poszukujemy e, opuszczonych schronów. Dwa schrony, jeden większy, drugi mniejszy.
O, zobacz, tu już się ładnie zaczyna robić.
A to właściwie to jest fort z czasów pierwszej wojny światowej. Ej, nie sądziłem, że będzie też fort. E, dobra.
Uważaj, trochę mokro tu jest. O, patrz, już pierwszy.
Ogólnie to musimy zachować trochę dyskrecji, bo teren może być pilnowany przez ochronę. Dużo może, mało pewniaków, ale szukamy interesujących nas schronów, dość dobrze wyposażonych, a fort to dodatek do dania głównego. Dobra, Kamilu, spoglądasz na mapę?
No całkiem. Tak, no. Mniej więcej wiem.
Dobra. Już w sumie jak tu ścieżka jest wydeptana, to pewnie bez mapy uda się tam trafić.
Nie wiem, jak tu G P S, czy dobrze mi łapie. Ale wydaje mi się, że jeszcze troszkę.
Ty, to dawaj na początek do tego fortu wejdziemy. O panie, jak to fajnie chłodno. Ty, daj światło, bo to jest tak ciemno, że jedna lampa to co mało daje. Klima chodzi, co?
O, chłodno.
Ty, to powinno być udostępnione dla zwiedzających.
No przecież jest.
A, no tak. Nieoficjalnie. Niskie te drzwi. Ale echo idzie, myślałem, że ktoś tam idzie.
Mhm.
I tu śmiało jest poniżej dwudziestu stopni, nie? Nie będzie.
No, ładnie, zobacz.
Nie będzie dwudziestu jeden.
Kropla.
No.
Ale wywietrzyło.
Ty, to koniec.
W budowie było.
Nie wiem, drzwi były. Położyły się. Wychodzimy tędy?
No, tędy w prawo, to zobaczymy, co jest.
Tak. Wejdźmy tędy. Nasze światło i na nawigację zobaczymy, gdzie jesteśmy. O, kibelek. For, forteczny kibel. A, cyrylica. Może ktoś przetłumaczy. Myślisz, że amunicja?
Mhm.
Ale muszę przyznać, że nawet te puste skrzynie fajnie wyglądają. Tu trochę się dzieje. Ławeczka, jakbyś chciał usiąść. Wentylatorownia. Kibelek. Wow. A tu chyba są piece.
No, mówiłem, dobrze. Patrz, jeszcze zejście niżej jest.
Dziwny zapach. Ki.
No, do palenia takie.
Myślisz?
Mhm.
Patrz, jaki zasobnik wody. Wszystko jest mega stare. Co tam? Nie ma jeziora?
Nie, czyściutko.
Chcesz wyjść?
Tam?
Obczaić? No.
Nie, widać wszystko stąd.
Ale jest coś tam przejście dalej?
No właśnie, nie, w ścianę widzę. Chyba, że tam, w ten.
A, na prawo nie ma?
Nie.
O.
Jest taki połowa tego pomieszczenia jakby.
No solidne piecyki.
No dobra. Czy to nasz upragniony schron? O panie, ile tu meszki. Po zebraniu wszystkich pajęczyn w lesie, teraz zbieramy całą meszkę. Jest, patrz. Coś napisane jest na drzwiach? Nie. O, ale tutaj to jest rzeźko. Kamil, i przodem jesteś twarzą urbexu, dodatkowo masz światełko. Ty, drewniana podłoga. Czujka ruchu. Ty, Kamil, czy w tej lampie jest woda? Tak wygląda. To wygląda tak samo. Kamil, dawaj, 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 chodź. Już się nie stresuj. Trafiliśmy. Dobra. E, prosto czy prawo? Jest jakieś wyjście zapasowe. Dawaj prosto. Tą odnogę najpierw sprawdzimy. Myślę, że z siedemnaście stopni, tak, tak na odczucie, co?
No. Tak po, po tym, co się czuję, że to tak, uważaj, bo dziury są.
No, ale patrz, patrz na sklepienie, widzisz? To też jest jeszcze dziewiętnastowieczna fortyfikacja, takie sklepienie łukowe.
Z cegły.
To nie jest nowy budynek, tylko to on był po prostu jeszcze długo wykorzystywany.
No z cegły tylko podkryte, nie?
Pewnie gdzieś tam lata siedemdziesiąte, osiemdziesiąte jeszcze. Eee,
Pójdziemy zobaczyć, co to. No tu mokro strasznie.
tutaj nic nie ma. Myślisz, że to...
Okej.
Jaką funkcję pełniło to pomieszczenie?
Co?
Jaką funkcję pełniło to pomieszczenie?
Spalnia.
Właśnie tak myślałem, że spalnia. Ty. To chyba była mapa, co?
Widzisz, hel?
Jak sądzisz?
Ciężko powiedzieć. No tak, mapa, zobacz, widać nawet.
Tak, mapa. Tylko y, kolor się zmył. Po, Poznań.
Hanower to jest.
Poznań tutaj.
Co to jest? Bałtyk? Wostok. Wostok? Rostok. Świnoujście, Polska.
Mhm, to jest. Czyli to tej ciśniny, nie? Na Bałtyku.
Mhm. Czyli co to ogólnie? Wygląda, jakby to był taki schron na przeczekanie. Nie?
Tak.
Nie, nie raczej jakieś tam prowadzić działania może militarne, tylko żeby duża ilość żołnierzy mogła tu się schronić.
Tędy wracamy? Się przechować, bo jakiś nalot czy coś.
O, fajny zapach.
Już inna temperatura jest, nie?
Już no, już trochę inaczej. O, wentylatornia. Jesteś upoważniony? Napisało nieupoważnionym nie wchodzić. Elegancko. Nie wiem co. Wiem, że nadal czuję na sobie pajęczyny. I wentylatorownia. Silnika już nie ma. Ale zobacz, filtry ładnie wyglądają. Nawet te puszki nie są takie zardzewiałe.
Mhm.
A zobacz, wszystkie tunele też nie są zardzewiałe. Nawet strzałki zostały się, to jeszcze musiało być długo wykorzystywane. Pewnie do upadku komunizmu. Może jakąś broń znajdziemy? Co ty sądzisz? E, pewnie wyjście ewakuacyjne. A może po prostu nie wiem co.
Jakieś...
Chcesz się prześliznąć?
Nie, nie, bo tam jeszcze jedna ściana jest.
Ale silniki już powyciągane.
Mhm.
Tutaj jest pompa.
A tu jeszcze silniki.
Jest silnik jeszcze? Jeszcze jeden został.
Ale patrz, cyrylicą jest wszystko.
Mhm. No też. Takie były czasy.
I gwiazdki nawet.
Gwiazdki? Ty. A, wiesz, że to może być po prostu taki żołnierz sobie narysował? Przez to żołnierze jak pełnili służbę wojskową, to właśnie wypisywali na ścianach jakieś swoje dane, od kiedy do kiedy.
Może.
Duża, duża przestrzeń.
Mhm. Trochę tych pryczy się zmieściłoby, nie?
Tak. Bardzo dużo, duża powierzchnia tych grzejników, nie?
Mhm.
Mieli komfortowo. Jak w puchu. Nic tylko iść do armii.
Ciekawe, po co te wnęki takie.
Ej, tam nie byliśmy jeszcze.
Nie?
Jakaś skrzynka elektryczna. Część kabli uciętych, część nie. Umywalnia. O. Umywalnia. Mamy pisuary. Więc raczej męska. O nie, patrz, kobieca nawet jest. Kobiecinka. O, klasycznie.
Wielofunkcyjny.
Na Małysza, mój ojciec właśnie mówi, że taki kible miał, jak był w wojsku. No, też tak samo. Wyjście główne. To my jakim weszliśmy? Zapasowym?
Chyba tak. Od tego budynku.
Ach, nie wiem, pewnie coś hydraulicznego. Nie, powiem ci, drzwi nie są tak mocno zardzewiałe. Izolator. Izolator? Na tych drzwiach się napisane izolator. To był izolator. Może izolatka? E, tak, śluza dekontaminacyjna.
Mhm.
Tutaj już wchodziłeś czysty, gdzie jesteśmy. Tutaj pewnie brałeś prysznic, obmywałeś się.
To tak, bo wieszaki są.
No, wiesz, jakie są. Światło.
Chyba ulica, nie?
Może. Dobra, wracamy tamtędy. Tu było nawet zamknięte. O, wąż. To gdzie jest jeszcze? Nie widzę. Dobra, to przejdziemy przez dekontaminację. Eee, no, sporawy ten schron.
Mhm.
Podświeć, bo ja tutaj nic nie widzę w kamerze. Ty patrz, jaka mgła. Jaki mega długi tunel. To było wejście na dwa, dwa, no dwa, dwa schrony.
Mhm.
Świeci się na zielono? Zobacz mikrofon.
Świeci się.
Oho, wejście z oknem surowo zmienione. Wow. Tutaj nie szturni tylko. Tu stałe generatory. Czuć zapach olejowy. Kolejny generator. Kolejny generator. Komora filtrowentylacyjna. Czy jesteśmy już na końcu? Trochę inaczej wyglądające filtry. Dobra, idziemy. Chcę tutaj jak najkrócej przebywać.
Wracamy, wracamy.
Teraz to ja czuję takiego stresa, że sobie nie wyobrażasz.
Ja to już nie oddycham prawie. Jakieś przetwory.
Możliwe. Ale to jest grube. I jest ogromne. Myślisz, że to to samo?
Co?
Myślisz, że to to samo?
Nie wiem.
Jakaś infrastruktura telekomunikacyjna tutaj była. Urządzenia telekomunikacyjne albo radiowe. Ale też już wydłubane. Łazienki. Kuchnia. Już pusto. Dalej łazienki. O, i to to samo co tam. Pomieszczenia do noclegu.
Mhm, do spania.
A patrz, jakie panele wypuszczające. O kurde, słuchaj, jaki to jest dźwięk. Słyszysz?
Mhm.
Zajebiście wytłumiony, nie ma pogłosu. Czad. Dobra, nie idziemy dalej, bo to nie ma sensu. I tak wszystko będzie wyglądać tak samo. Spis sprzętu w pomieszczeniu.
Mhm.
To jest to samo. Centrala międzymiastowa. Nie, to nie było do spania, to było do pracy, patrz. Centrala międzymiastowa to pewnie stały biurka.
Nie rozbrali?
I coś ogarniali.
Dlatego wy...
U, sznitorz.
Dlatego wy... Dlatego wy... ten, wytłumione było.
No, patrz na to.
Dobra, chodź.
Patrz na to. Czad. Grubo. A to co to? To drugie wejście będzie raczej. To drugie wejście. Jakaś rozdzielnia. Wentylatorownia. Jaka ogromna.
Dużo tych nietoperzy.
Patrz, jaka ogromna wentylatorownia. O właśnie, poświeć mi, bo ja słabo co widzę.
Filtry. Filtry. Tu filtry, kasety na filtry. Świeci z góry, myślałem, że ktoś światło włączył.
Hmm?
Jak świeci z góry, myślałem, że ktoś światło włączył. Baterie kondensatorów musiały tu stać.
Śmierdzi.
Od kwasów. Ja mam nadzieję, że koniec. Tak, dobra. Idziemy. Ogromne przestrzenie, co?
Hmm? Dużo, no.
No to już byliśmy. Jakieś małe zaplecze socjalne. Nic tu nie ma. Czat. Dobra. No ja już chcę wyjść. Ciebie to nawet nie pytam. No już, już czuć ciepło.